Zbliża się Euro dwa tysiące dwanaście. W ramach pomocy naszym piłkarzom najlepsi kucharze zespołu piekarzy, których potrawy powaliły już niejednego, co mogliście zobaczyć na własne oczy. Dzisiaj swoją obecnością zaszczycili nas szef kuchni ogniskowej Koksu
O, cześć.
oraz szef, oraz szef restauracji Kopytko, która zwyciężyła w plebiscycie na największą ilość zatruć pokarmowych.
Karkowy. Witam bardzo serdecznie. Dziś przygotujemy dla naszej reprezentacji Super Eurobigos. Najnowsze badania historyków żywności dowodzą, że bigos jedzony już był podczas bitwy pod Grunwaldem, co spowodowało większą wydajnością gazów cieplarnianych i spadkiem morali przeciwników.
Oto tajna rece receptura bigosu piekarzy. Do garczka wrzucamy trzy do, do, dorodne polskie kapusty w celu zwiększenia emisji gazów. Kapustos.
Me gusta, me gusta. Yummy. Wspaniale. Kolejnym składnikiem jest boczek, aby piłkarzom wychodziły świńskie numery.
Boczuś.
Wspaniałe. Dzięki, stary.
Następnie dodajemy kiełbasę i szynkę, w Anglii zwaną jako, jako pol, pol, Polish ham, aby zniwelować chamskie zagrania przeciwnika.
Mm.
Szyneczka. Kiełbaska.
Mm. Ciekawe. Niezbędnym składnikiem są grzyby. W wersji dla przeciwników występują w wersji z białymi kropkami. W wersji dla naszych piłkarzy występują w wersji grzybki halucynus. Mm.
Nie zapomnijmy, aby pomieszać nasz bigos.
Tak.
Dodajemy także cebulę. Czosnek. W spotkaniu twa, twarzą z twa, twarz przeciwnik nie będzie miał szans.
Oh yeah! Mieszajmy wszystko dokładnie. Do garnucha wrzućmy jeszcze ziele angielskie, liść laurowy. Solimy, popieprzymy do smaku.
Ziele.
Ziele. Pyk.
Liście.
I
Jeszcze musimy osolić.
Mm,
Opieprzyć. Ach, ten niecny garczku. Aby zaostrzyć smak, do, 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 dodajemy eliksir, czterdzieści procent kwintesencji polskości.
I jeszcze to, co najlepsze z innych, czyli specjalne dodatki na euro.
Bierzemy garnusz. Ale gorące. Ale chapie.
O, może szynka, nie.
Świetnie, nasz bigos jest gotowy.
To co, próbujemy. O, zajebisty bigos.
Mm.
Oh yeah.
Dziękujemy bardzo.
It's fucking awesome. Dzięki, stary. Teraz na pewno wygramy.